Świat się ubrał na biało, księżyc świeci co sił. Mało czasu zostało, pierwsza gwiazda już lśni. Czekam z nosem przy szybie, ktoś już puka do drzwi. Czy to ty? Czekam, aż przyjdziesz, adres mój znasz. Chyba już słyszę dzwonki twych sań. Zajrzyj na chwilę tu pod mój dom. Czekam, aż przyjdziesz, czekam już rok. Wiatr przystanął na chwilę, wolniej toczy się dzień. Czas nie goni nas nigdzie, nagle wszystko ma sens. Pokój pęka od życzeń. Kto dziś spełni twe sny, czy może ty? Czekam, aż przyjdziesz, adres mój znasz. Chyba już słyszę dzwonki twych sań. Zajrzyj na chwilę tu pod mój dom. Czekam, aż przyjdziesz, czekam już rok. Na pocztówce kilka zdań. Świat jest piękny, zobacz sam. W taką noc, w taką noc, w taką noc. Czekam, aż przyjdziesz, adres mój znasz. Chyba już słyszę dzwonki twych sań. Zajrzyj na chwilę tu pod mój dom. Czekam, aż przyjdziesz, czekam już rok. Czekam, aż przyjdziesz, czekam już rok. Czekam już rok. Czekam już rok. Wszystkiego dobrego z okazji Świąt Bożego Narodzenia, tak dorosłym, jak i dzieciom, tym większym i tym mniejszym.